A witajcie wszyscy. Dzień dobry. Jest poniedziałek. Przyjechałem na załadunek do Nowego Jorku. Stanąłem tutaj troszeczkę z tyłu, bo nie byłem pewny, który to budynek. No ale to tam jest na końcu, kurde. Ciulate trochę te miejsce, wiecie? Ciasno tam byłem patrzeć. Jakieś Hindusy. Gadałem, mamy tam jedne drzwi, wjedź tam z tyłu i ten, ale tam nie chodziłem z tyłu patrzeć, ale to już będzie jakaś chujnia, wiecie? Ciasno. Tutaj troki stoją, ale to nie do tego punktu, gdzie ja jadę. Zobaczymy.
Arriving at 125 Wells Avenue, on the right.
And arrive at your destination.
Nie podoba mi się to miejsce za bardzo. Dziury, kurde. No ale zobaczymy. Zmieszczę się tu w tą bramę. Jakieś kontenery tu stoją. Ciężarówka. Kurwa, ja nie wiem, czy ja tu cofnę. Ja pierdzielę. Dobra, tam mają drzwi. Mam nadzieję, że tam jest, kurde, więcej miejsca.
Kurwa, ale miejsce. Pierdolę. Ile tam się z